Cześć, witajcie. Dzisiaj gramy w FIFA, a konkretnie rzecz biorąc w demo FIFA 15 na konsoli Xbox One dokładnie.
Xbox One.
Tak właśnie wybraliśmy, ponieważ demo się już pojawiło bodajże na obu next genach, no i na PC-cie, a nam przyszło w udziale zagrać na Xboxie.
Także jak macie którąś z tych konsol Microsoftu, to możecie sobie sami zagrać, wypróbować. My to robimy za was. Jakbyście byli na przykład zbyt leniwi, żeby sobie zainstalować demo, no to możecie po prostu popatrzeć, jak sobie gramy.
No ja wczoraj pobrałem na Originie bodajże 3 GB z hakiem. Jestem bardzo ciekaw, bo w tym roku ma być już ten cały silnik Ignite i tak dalej, i tak dalej.
No tak. Znaczy on już chyba był wcześniej tak naprawdę, tylko nie był jakoś bardzo...
Jestem... Ale w ograniczonym zakresie, co było trochę krzywdzące dla PC-towców. Tak mi się wydaje, że chyba nie było do końca równorzędnie, jeśli chodzi o next geny i PC-tową wersję.
No to było takie... To były pierwsze kroczki tego silnika.
W tym roku jest już ponoć lepiej, także sami możecie to sprawdzić, jeśli posiadacie PC-ta i chcecie zagrać FIFA, to demo już leży na Originie na pewno.
Sprawdźmy sobie, przypomnijmy sobie skład, w którym jest dwóch Polaków, z tego co pamiętam, no już Kuby nie ma, lewego nie ma, sorry, ponieważ gra w Bayernie Monachium.
Ale jest Błaszczykowski, jest Piszczek.
Fajny jest ten symbol na górze, czy te, gdzie mamy pokazane jakby rozkład sił naszego zawodnika, jego tempo.
Rzecz chyba dobrze znana miłośnikom PESA, przynajmniej nie wiem jak było w ostatnich edycjach, ale taki graf pojawiał się już bodajże w 2010, 2011 roku.
Być może.
Coś takiego już było w FIFA, skoro to nowość, to wystarczy po prostu odnotować, że jest, bo nie jest to chyba nic rewolucyjnego.
Ty patrz, mój piłkarz nazywa się Immobile. Jest niemobilny, a gra w piłkę.
Jest niemobilny. Okej, widać, że coś tu się dzieje podczas loadingów cały czas, także możemy sobie przejść do meczu.
Dobra. Nie będziemy skipować raczej.
Nie, nie będziemy skipować, tak żebyście mogli sobie popatrzeć na to, jak wyglądają przerywniki
Welcome to EA Sports live coverage of this friendly. Today it's Borussia Dortmund
I czy trybuny, czy
podczas gry.
against Chelsea.
kibice nie są już zlepkiem tekstur i może żyją
Let's go off to Anfield now. Lovely,
Miało być
własnym życiem.
clear day in this part of England.
w tym roku znacznie lepiej. Zresztą bardzo się mocno
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
szczyciło tym Electronic Arts, EA Sports,
Tak,
Welcome everybody.
że
trybuny 2.0.
Martin Tyler along with Alan Smith.
tym razem trybuny, cały stadion ma tętnić życiem i generalnie rzecz biorąc ma być w tym aspekcie gry spory progres.
Alan, looking forward to it today. Yeah, I think so, Martin. There's a really good buzz in the air here. Just thinking of Chelsea in that 2013-14 season when Mourinho came back, they did the double over the champions, Manchester City, double over the team at the second, Liverpool, galling only to finish third.
Jeśli chodzi o resztę, no to zobaczycie to gołym okiem. Mi się już teraz natomiast mogę powiedzieć, że podoba murawa. Szczerze przyznam, że nie gram w gry piłkarskie. Kiedyś grałem bardzo dużo w PESA, w FIFA. No cóż, nie jest to seria bliska mojemu sercu, ale absolutnie jestem pełen zrozumienia dla tych, którzy grają w FIFA, w PESA.
Well, yeah, I think that would be the case, and that's an example of Jose Mourinho setting up his side perfectly to do the job against specific opponents, and there's not many better.
No jestem bardzo ciekaw, jak to wygląda w tym roku.
But it's against the bottom half teams that they had some problems, didn't they?
Oczywiście to, że nie gram, nie znaczy, że nie śledzę rozwoju tej serii.
So that's an area they need to address.
Co roku gracze mają zawsze coś do powiedzenia w aspekcie mechaniki rozgrywki, w aspekcie grafiki i tak dalej, i tak dalej.
This is the Borussia Dortmund lineup. Roman Weidenfeller starts in goal. Lukas Piszczek starts with Marcel Schmelzer as the fullbacks.
Okej, no murawa wygląda bardzo fajnie
No ale to nie wszystko oczywiście.
Sven Bender plays with Nuri Sahin in the centre of the park.
i również ponoć się psuje.
Ciro Immobile is the lone striker today.
My jak graliśmy z Bartkiem na Gamescomie w taką jakby no dosyć wczesną wersję FIFA, albo taką jeszcze niekompletną, no to fajnie było widzieć, że pod koniec meczu tam ta trawa już nie była takiej jakości jak na początku, że
Here's the Chelsea lineup. Petr Cech starts in goal. Gary Cahill starts with John Terry in the centre-backs.
A w tym sensie psuje. Myślałem, że coś się
tak.
Fabregas plays with Nemanja
gliczuje, a chodzi
Nie.
Matic in centre midfield.
o to, że w miarę
Że ona, no tak.
Diego Costa is the lone striker today.
postępu progresu meczu ulega zniszczeniu pod naciskiem butów piłkarzy.
Ta murawa, tak. I naprawdę można zrobić kilka potężnych wślizgów i ta trawa naprawdę dziwnie wygląda.
Są i kibice. Chyba wszyscy są animowani tak samo, albo przynajmniej większość z nich.
No pewnie jakbyś się przypatrzył, to byś znalazł dwie takie same twarze. Nawet teraz możemy, o już nie możemy.
Eufemio Lafranchi, Szwajcaria, poprowadzi to spotkanie dla nas.
Jestem ciekaw, jak ci zawodnicy reagują na wydarzenia na boisku, bo było mówione, że oni mają mieć takie życiowe reakcje, że mają się łapać za głowę, że mają w ogóle jakieś takie...
Jest i Brazuka. Tak? Dobrze mówię? Tak, jest tam logo Mistrzostw Świata, także to jest ta piłka, która ma kilka milionów
Chyba tak. Dobra, ja jestem Borussią.
Chelsea started the first half.
followersów na Twitterze. Piłka.
Słyszałem, że w tej odsłonie już nie jest tak łatwo grać totalnym pressingiem, czyli nie wystarczy trzymać cały czas jednego przycisku i w tym momencie wygrać każde starcie, tylko trzeba jednak trochę kombinować, psztykać też po innych przyciskach, jakoś starać się tę piłkę samemu przejąć, ponieważ no, w poprzednich odsłonach to było zbyt łatwe.
Diego Costa. Eden Hazard. A timely challenge. Well, he's played it into the wide area there, played it well. Here's the shot.
Wystarczyło trzymać jeden przycisk i jak się grało ze średnio zaawansowanym graczem, to on miał problemy z tym, żeby jakoś tę piłkę przejąć.
Nie wiem, czy ty
Ups.
It's gone out for a throw.
pamiętasz jeszcze na przykład FIFA 2001.
Gdzie można było przez całe
They're on the move now.
Tak.
boisko...
W pewnym momencie swojego cyklu wydawniczego, generalnie rzecz biorąc, ta seria zrobiła olbrzymi skok do przodu. To było gdzieś chyba w okolicach 2007, 2008 roku, może 2009 to był taki dosyć mocno przełomowy w historii FIFA krok.
Mhm.
W każdym razie kiedyś jeszcze, no, wcześniej mówiłem, że nie jest FIFA bliska mojemu sercu, ale zdarzyło mi się i grać i w
Nuri Sahin.
A co się dzieje?
2001, później w
Rice!
Oj, oj, oj.
2005 i tę serię zapamiętałem wtedy jako taki samograj, to znaczy ta piłka była mocno przylepiona
Sven Bender.
No to były takie...
do nogi i tak dalej.
To już przywołałeś bardzo starą odsłonę FIFA.
Tak, natomiast w PESie zawsze ta plastyka rozgrywki była troszeczkę odmienna. Jeszcze PES, wcześniej przecież International Superstar Soccer, później jakoś te serie
Mhm.
It's going to be Chelsea's corner.
się podzieliły, wyewoluowały. Nie mogę o tym nie wspomnieć, ponieważ to jest rzecz, która mi się przede wszystkim kojarzy z grami piłkarskimi.
O, widziałeś? Klepnął go w plecy. Tego nie było w poprzedniej FIFA.
A, proszę bardzo, wcześniej się nie klepali.
Także to było takie życiowe, tak? No, pocieszył go po jakiejś nieudanej akcji.
Oczywiście nic nie skipujemy, więc wszystko to, co tutaj widzicie, to jest surowy, surowy gameplay.
Tak, chcielibyśmy, żebyście mieli możliwość przyjrzenia się dokładnie temu, co dzieje się na boisku.
And it's a header. Decent try from the corner.
Również po gwizdku sędziego.
Yeah, and I think they've been working on that on the training ground in the week.
Ulala.
Bardzo, bardzo ładna ta powtórka.
Kamerzysta ledwo nadążył.
Muszę przyznać, że graficznie w tym roku FIFA naprawdę daje radę.
Tak, jest ładna. Już widać, że chyba murawa troszkę się popsuła. Tak mi się wydaje, że...
No już są ślady, widać, że ktoś po niej biegał, także zobaczymy, jak będzie wyglądała na koniec meczu.
Tak. Chciałoby się, żeby się koszulki również brudziły.
Marcel Schmelzer.
Nie wiem, być może się brudzą. Na razie jest ładna pogoda i nie ma błotka, więc za bardzo nie mają jak się ubrudzić, ale no jest szansa, że takie coś jest.
Ciro Immobile.
Oczywiście to wszystko to detale, ale
Ah, he's taken it away there.
Tak, ale no diabeł tkwi w
tego typu
Very good tackle.
szczegółach.
detale właśnie stanowią o wielu takich ocenach gier tego typu.
Here's Fabregas.
No tak, tak.
FIFA co roku albo dostaje bęcki za to, że nie ma na przykład czegoś tam poza boiskiem, że trybuny takie, a nijakie,
That's a real tussle for the ball there. Nuri Sahin.
No tak.
albo że się koszulki nie brudzą, albo że jak ktoś ma długie włosy, to nie falują tak jak powinny.
Marco Reus.
Oczywiście moim zdaniem najważniejsza w tego typu grze jest mechanika, tym bardziej, że przecież FIFA, jak i PES to tytuły również turniejowe.
Błaszczykowski.
No, jak wiemy, scena jest bardzo aktywna, także w
Jak najbardziej.
One of the great
Ula la la la.
tego typu grach musi być naprawdę doszlifowany ten aspekt, tak aby mechanika działała tak jak należy.
characters of management anywhere in the world, I think, is Jurgen Klopp. We delight in meeting him, listening to him, and watching his team play.
No widzę, że mocno walczysz przed polem karnym
And he takes the shot.
O, ale tutaj rykoszet
przeciwnika i
He kept it out.
był.
rykoszet Petr Czech ledwo, ledwo.
And that will be a corner.
Tutaj Mateusz grał wcześniej w swoim labie w FIFA i właśnie mówił, że tutaj...
The referee has given a corner here.
Mateusz Jeznach z Komputer Świata, nasz kolega, pozdrawiam.
Tak. I on chyba właśnie mówił, że bramkarze są bardziej ogarnięci, czy to ja to mówiłem, już nie pamiętam.
Szczerze mówiąc, to nie pamiętam.
W każdym razie istnieje szansa, nie chcę oczywiście wprowadzać w błąd, ale ponoć no, bramkarze tej FIFA to są mniejsze fajtłapy i już
<laughs>
Just a quick word on Borussia Dortmund and Jurgen Klopp.
nie wpuszczają tak dużo szmat i takich oczywistych goli,
I was going to ask you about him, Alan.
Well, he's certainly one of the characters of European football, so animated on the touchline.
więc no, jest szansa, że te wyniki nie będą jakieś mocno hokejowe, jak będziecie grać sobie w sieci, tylko jakieś takie bardziej zbliżone do rzeczywistości.
And not only that, I think he's a clever coach who's got the ability to carry players with him.
Ale to oczywiście wszystko zależy też od tego, no od skilla, tak, indywidualnych
Od skilla,
Marco Reus.
umiejętności.
umiejętności i zapewne również od tych
It's a measure of the potential of the World Cup winners, Germany
Tego, jak bardzo ta...
taktycznych
No tak.
under 20, going forward, that they've got players like Marco Reus who missed the World Cup.
rozporządzeń gry, poziomu trudności. No, oczywiście wydaje mi się, że bramkarze ciągle podlegają
Here comes the cross. Cross has gone straight to the
No oczywiście.
sztucznej inteligencji również w multiplayerze, więc
defender.
Ja tylko mam
w tym aspekcie może być różnie.
Diego Costa.
nadzieję, że ta gra będzie tak zdrowo losowa, czyli że nie będą akcje, które będą się cały czas powtarzać. Nie pamiętam, czy tak było w 13 czy w 14, chyba w 13, że przed oddaniem strzału już wiedziałem, co się stanie, bo czy będzie słupek, że albo będzie słupek, albo bramkarz w znany mi sposób wybije piłkę poza pole, więc chciałbym, żeby nie było dużo takich zaprogramowanych akcji, a żeby jednak
Oscar. No doubt that Oscar was one of the most hard-working Brazilian players for Felipe Scolari in the World Cup. Brazil finishing fourth, but to football crazy country falling short of what was expected. Ivanovic arriving to help him.
There's a player on the left.
było dużo takiej zdrowej nieprzewidywalności.
EA Sports przed premierą FIFA, zresztą która ciągle jest przed nami, na razie gramy tylko wersję demo,
Added time coming up. There'll be 2 minutes of it.
Ulala, co tam się wydarzyło?
bardzo mocno chwaliło się między innymi tym, że bramkarze otrzymają multum nowych animacji.
Nemanja Matic.
Tak.
Był zwiastun nawet poświęcony sesjom motion capture, które zostały przeprowadzone, aby jak najwierniej odwzorować zachowanie się golkiperów.
Here's a shot. And block has been made. A corner for Chelsea.
I teraz między innymi za sprawą tego dema właśnie mamy możliwość sprawdzenia, jak to wygląda w praktyce. Bramkarz?
Tutaj chyba był rykoszet, tak.
Jak się nazywa ten bramkarz?
Weidenfeller. Westchnął Seller.
Wygląda trochę jak król. Ten król holenderski, rezerwowy.
Jaki król? A, no troszkę, no podobna fryzura faktycznie.
Z twarzy podobny.
Well, we're halfway through,
Z fryzury też.
Zupełnie do nikogo.
and we haven't yet got a goal to bring to you.
No murawa faktycznie jest teraz strasznie pociorana, widać, że wow.
0-0 at half-time.
O, tam robiłem ślizg,
A to dopiero pierwsza połowa.
Decide really which of these two sides is going to pull away.
tam po prawej stronie robiłem ślizg i widać było taką muldę.
They're both striving hard to do that with the number of
Pozazdrościć pamięci do
Tak, tak.
shots that they've had. Yeah,
sytuacji meczowej.
A tam jeden zawodnik chyba miał dwa różne buty, nie wiem, czy widziałeś.
and if it carries on like this, it might just be decided on which goalkeeper's in the better form.
Jeden czerwony, drugi niebieski.
<laughs> Zamierzony efekt albo nie.
So we've reached half-time and the game is
Także nie wiem.
Ciężko
Może pamięta,
scoreless.
powiedzieć.
tak, że czerwony to lewa, niebieski to prawa.
Let's take a look at the highlights from the first half, and then we'll be back over to your commentary team for the rest of the match.
Ach, ten BD slow motion.
Troszeczkę boli brak wygładzania krawędzi. Jest to widoczne na Xboxie One. Ciekawe, czy tak będzie również w finalnej wersji gry.
To skipnę.
Tak, to już widzieliśmy, więc przejdźmy przez statystyki i wróćmy do drugiej połowy.
Zastanawiam się, kto będzie komentatorem w polskiej wersji, bo to chyba cały czas jest sprawa otwarta.
Szczerze mówiąc, nie interesowałem się tym tematem
Start now of the second half.
Nie wiem, czy coś oficjalnego jest powiedziane, ale straszne narzekania są na tego
i
Piszczek.
Szpakowskiego.
być może polski oddział Electronic Arts w końcu
Subotic.
Nie będzie masakracji może w tym razem.
pójdzie za głosem społeczności.
Bender.
No kto wie, może na stanowisku komentatorskim zasiądzie nowa
Błaszczykowski.
Borek?
persona, może Borek.
Może Borek?
Borek już kiedyś miał epizod w jakiejś grze przygotowywanej bodajże specjalnie z myślą o
That's gone back to him. Ben Bender towards Reus.
Sportowej w sensie?
tak, Mistrzostwach Świata w piłce nożnej w Korei i Japonii w 2002 roku.
Aha.
Decent challenge by the opponent.
Pamiętam, że ta gra była dystrybuowana przez kioskowe wydanie z takim pisemkiem i tam Borek komentował.
Aha. O! Tak jest! Jednak szczury wchodzą, szczury wchodzą.
Brawo! Mamy gola! No, to, że teraz wszedł, nie znaczy, że może kiedyś jeszcze wejść.
Szczury wchodzą 3 na 10.
Może to właśnie ten przypadek, o którym mówiłeś.
What a strike that was.
Może
Just put his foot through it, bottom right hand
Może tak.
trzeba by pograć więcej, a szczerze mówiąc to gramy dopiero pierwszy mecz w
corner. That's a goal well
Ale
to demo. Nie, nie
deserved
podoba mi się, podoba
graliśmy
rising
mi się.
wcześniej.
again.
Podoba mi się tempo tej gry. Jest bardzo taka arcade'owa, zręcznościowa, a mimo wszystko jednak też dla taktyków. Jednak jest trochę planowania. Można sobie wcześniej, <laughs> wow.
Salto można.
Można sobie... O, ta koszulka się fajnie nawet tak
Widać zagnioty.
mierwiła. Tak.
Jak to moja mama mówiła przed pierwszym dniem szkoły.
Next gen, to jest właśnie next gen.
Synuś, wyprasuj koszulę, bo masz zagnioty.
Okej.
Wspomnienia dzieciństwa. No wracamy do gry. Gwizdek sędziego, wznowienie na rozgrywki.
Kibice raczej są dosyć statyczni, ale no zobaczymy, co się będzie działo później.
Tak, na razie przynajmniej. Kto wie, czy tutaj w demie możemy zobaczyć pełny zakres ich
Zapewne był jakiś napis, że to nie jest finalny produkt, więc nie czepiajcie się i tak dalej.
możliwości. O, oczywiście, tak jest jak zwykle w wersji demonstracyjnej, czy też w wersji preview przedpremierowej zawsze jest odpowiednia anotacja i tak też należy podchodzić do tego, że w ostatecznej wersji gry może się dużo zmienić.
Ula la la la.
No ale z drugiej strony demo pozwala nam wyciągnąć wnioski.
Uuu, aż bramka.
Co tam się działo? Co tam się działo?
No, bramkarz w ogóle był jakby w swoim świecie. Ale to chyba trochę moja wina, bo doprowadziłem do tej sytuacji.
Jakieś takie dziwne artefakty na ekranie się pojawiają, patrząc od strony technicznej.
Au, au, au.
Mam wrażenie, że momentami framerate strasznie spada. Mamy tutaj, no...
Tak, to chyba w ogóle jest domena wszystkich dem FIFA. Zawsze mieliśmy problem wtedy. O, patrz, jak włosy, kurczę. Nvidia.
Spójrz, no nie no, TressFX, AMD. Nie sądzę, żeby była stosowana również w FIFA, chociaż kto wie. W każdym razie, technicznie
Patrz, jak wracają ze swojej połowy piłkarze. No tego nie było na przykład.
rzecz biorąc, to demo na razie sprawia wrażenie takiego lekko jeszcze w powijakach pod względem technicznym.
Jeszcze w powijakach.
Nie mamy anti-aliasingu prawie w ogóle.
O właśnie, to kolega zrobił...
Troszeczkę czasami przeklatkuje, więc kto wie, jak będzie wyglądała finalna wersja.
Tu kolega zrobił wślizg.
Mocno wierzę, że lepiej.
I wydaje mi się, że w ogóle wślizgi w tej nowej Fifie no nie są już takie skuteczne jak w poprzedniej. Na przykład ja, jak grałem z kolegami, to nie miałem większych problemów, żeby odebrać piłkę takim zwykłym, normalnym ślizgiem. A tutaj jakby jest więcej trochę możliwości obrony przed takim atakiem. Większy wachlarz zdolności, pewnie im lepszy piłkarz, tym więcej sytuacji, z których można wybrnąć właśnie. Także no fajnie by było, żeby jeżeli jest większy wachlarz ruchów, to się bardzo cieszę. Bo te ślizgi faktycznie w necie bardzo dominowały. Nie wiem, ja grałem w drugiej czy trzeciej lidze i tam był jeden wielki festiwal po prostu wchodzenia w nogi, idealnie w piłkę, ta piłka zawsze wypadała tam, gdzie powinna wypadać, przejmowało się ją i gol.
Tak więc więcej losowości.
Więcej losowości.
Cały czas będziemy to powtarzać. <laughs> No, to jest twoje życzenie.
More randomness.
More randomness, please.
Znaczy, też nie tylko moje, bo dużo, dużo osób lubi właśnie taką nieprzewidywalność po prostu.
No ale ładny strzał.
Żeby nie było wszystko takie mechaniczne i zaplanowane.
No wiadomo, wtedy można powiedzieć, że
Tak jak nie lubimy skryptów w Call of Duty.
dużo więcej zależy od skilla wtedy, kiedy mamy tutaj do czynienia z losowością w mechanice.
No tak. Nie mówię, że tego nie było w FIFA, tylko po prostu fajnie jakby z roku na rok coś w tym temacie było lepiej, tak.
Poprawić te proporcje.
Ale no gra jest bardzo szybka, ta piłka cały czas chodzi od nogi do nogi. A mimo wszystko trzeba jednak też strategicznie do tego podejść i sobie tą piłkę jakoś mądrze rozgrywać. Tylko czasem właśnie nie ma czasu i trzeba po prostu w mgnieniu oka ogarniać całą sytuację na boisku. O, ale to boisko już jest popsute mocno. Od korków.
Wygląda jak pastwisko.
Jak mucha, która wolno leci.
No nie, będzie 2-1 z botem.
Masakracja.
No może nie będzie.
Ach, uratowałeś się w ostatniej chwili.
Bramkarz z problemami.
Było bardzo gorąco.
Ulala.
O, masakracja była.
Dobra, mamy powiedziane, że nie ma przenikania w tej grze <laughs> zawodników.
Dobra, teraz musisz zrobić to, co powinieneś.
No.
Dwa różne buty.
Ale go wyprowadzi. Oj, oj, oj.
Ajajajajaj, ale ciągle jesteś przy piłce.
Tak, tak, tak.
Domknij te...
O, wow, wow, wow.
Ajajajajaj. Domknąć tę akcję powinieneś, panie kolego.
Za bardzo chciałem kombinować, no troszkę w sobie Neymara obudziłem, który w tej FIFA jest słabszy, jeśli chodzi o statystyki od Lewandowskiego.
Co nas bardzo cieszy.
W ogóle Lewandowski jest chyba w top 20, jeśli chodzi o ranking piłkarzy w FIFA.
So we're looking at one of their better players being replaced now, the central defensive midfield player, I guess we
Nic tylko się cieszyć.
I tylko tam, nawet Meller jest słabszy, chyba oczko niżej jest od niego.
should describe him as. Like-for-like replacement, I'm not sure, because they're not doing so well in the game, and he's a big part of that.
Także wow, no fajnie, zaskoczenie miłe.
He is. I mean, he's an important part of the team normally. Somebody that does break up the play.
Dobra.
He does read the game well, gets himself in those channels and nicks the ball, but he couldn't get to those levels here.
Końcówka meczu, musimy to jakoś rozstrzygnąć, myślę. No, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ciężko jest prowadzić pressing, to już ja teraz właśnie gram tak jak w 14, czyli przytrzymuję jeden przycisk i liczę na to, że... I zmieniam zawodników, liczę na to, że któryś będzie bliżej piłki i zabierze ją.
Mikel.
Ale <laughs> no to już nie jest takie proste.
Wydaje mi się, że w ogóle największą część developingu każdej FIFA chyba zajmuje balans rozgrywki i
Azpilicueta.
No na pewno.
dogranie tych wszystkich trybików do całości, no bo nie ukrywajmy, wiele rzeczy da się z roku na rok przeportować, zmieniając je bardziej lub mniej, natomiast jeśli chodzi o sam feeling rozgrywki, no to tutaj trzeba zawsze dostrajać
Czy to jest ta sytuacja?
Well, he's cleared it away well.
wszystkie aspekty, biorąc pod uwagę głos społeczności, który nierzadko jest bardzo krytyczny.
Tak.
Ciekawy jestem, czy gracze uznają jednogłośnie, czy że Electronic Arts odrobiło w tym roku lekcję.
And the referee's brought the regulation time to a close with the team still level.
No tak. O patrz, sędzia boczny poszedł na środek boiska. Na jakąś gadkę.
Mamy gwizdek, czy koniec meczu?
To jest chyba koniec meczu.
Szybko minęło. Dobrze, moi drodzy, i to też jest koniec naszego kwagransu.
Kibice biją brawo.
Zachęcamy was jeszcze do sprawdzenia FIFA 15 na własnej skórze, zarówno na Xboxie One, jak i na PC, jak i na PS4.
Na wszystkich platformach, na których jest.
Co do PS3 Xboxa 360 jeszcze nie jestem pewien, czy już jest dostępne, ale jeśli jest bądź nie jest, to na pewno przeczytacie o tym pod tym filmem na naszych łamach. Także dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć.
Na pewno. Na razie.